Dobrze wyglądasz. Ćwiczyłeś?
Nie. Znaczy, no wiesz, trochę.
To bujasz się teraz sam, czy wróciłeś do ex?
Zadajesz dużo pytań.
Jestem ciekawa.
Jak każdy kot, co? Lepiej. Hej, gdzie jest detektyw Maki?
Maki? Pierwszy słyszę.
Starszy koleś z wąsem.
<laughs> Albo pomyliłeś posterunek, albo ktoś cię wkręcił.
Tak, ktoś mnie wkręcił. Detektyw Maki, czy może raczej Walter Hardy?
Hej, nie osądzaj mnie. Zrobiłem, co musiałem.
Twoja córka myśli, że nie żyjesz, wiesz?
I niech tak zostanie. Dla jej dobra. Stoi?
Co? Właśnie mnie oszukałeś. Dlaczego miałbym ci oddać przysługę?
Bo dobry z ciebie chłopak. Zaopiekuj się moją córeczką.
Ach, jestem taki naiwny. Muszę w końcu zostać bezdusznym cynikiem jak reszta świata.
Eee,
Pracy padną z zazdrości.
Nie masz nic przeciwko? Ej, odwróć się w tę stronę!
Moi wierni słuchacze zgłosili, że Spider-Man lekkomyślnie dewastuje mienie publiczne. Niszczy skrzynki bezpiecznikowe i inne konstrukcje związane z istotnymi usługami prywatnymi i publicznymi. Niektórzy powiedzieli nawet, że wygląda, jakby czegoś szukał, ale zawsze odchodzi z pustymi rękami, moi drodzy. Myślę, że pora się zastanowić, czy Spider-Man nie ma przypadkiem nierówno pod sufitem. Nie, żeby przebieranie się za robaka i huśtanie się po mieście było zachowaniem osoby zrównoważonej psychicznie. Jednak teraz albo szuka rzeczy, które nie istnieją, czyli ma urojenia, albo daje upust niepohamowanej wściekłości.
A obie te możliwości oznaczają, że pora wezwać panów w białych fartuchach, którzy złapią go w ogromną sieć. To wciąż tak wygląda, prawda, Jared? Jak to nigdy tak nie wyglądało?